Cześć, nazywam się Bartłomiej Kaczmarek, jestem rzeźbiarzem, twórcą i rękodzielnikiem. Dzisiaj chciałem porozmawiać o kolejnym gatunku drewna, jakim jest leszczyna turecka. Zapraszam. Leszczyna turecka nie cieszy się chyba popularnością wśród rzeźbiarzy i rzadko kiedy widzę, żeby ktoś tworzył z niej. A wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo, bardzo fajny gatunek. Zwłaszcza że podczas pracy nad nim czujemy się, jakbyśmy praktycznie pracowali w lipie. Jest to dosyć miękkie drewno, ale jednocześnie, jakby to powiedzieć, ma taki oddźwięk plastyczny bardzo, jak ja to ujmuję. Bardzo prosto i bardzo fajnie się w nim rzeźbi. Nie strzępi się tak mocno jak orzech włoski, co już sprawdziłem, jest dużo bardziej miękki, tak? Ale trzeba pamiętać jedną rzecz, przez to, że jest bardziej miękki niż orzech włoski, można za daleko zawsze tam za dużo odciąć, za mocno gdzieś tam nożem wejść głębiej czy dłutkiem i tu się pojawia taki specyficzny problem, że trzeba troszeczkę bardziej uważać, co robimy, tak? Niż w drewnie orzecha włoskiego, który jednak wymaga więcej siły, żeby przeciąć. I jeżeli chodzi o sam wygląd drewna, to jest mniej więcej w taki sposób i taki kolor ma to drewno. Kiedy spojrzymy pod światło, to się fajnie mieni. Ładnie się łupie, włókna ładnie są poukładane. Trzeba tylko pamiętać o tym, że w zależności od tego, w którym kierunku pracujemy nożem, tak może nam się po prostu odłupać większy kawałek, ale to w większości gatunków, zwłaszcza liściastych, oprócz chyba śliwie. W śliwie nie miałem nigdy tego problemu. I potrafi się, no potrafi się gdzieś tam strzępić na jakieś tam kawałki, tak? Ale to raczej nie jakoś specjalnie, nie jest to jakieś problematyczne zbytnio. Nadaje się do bardzo drobnych elementów, ale nie jest jeszcze tak twarde, jak na przykład inne gatunki, które wymagają, tak jak na przykład jesion, czy nie jest tak twarde jak dąb, tak? Więc, ale też nie jest tak kruche. Więc trzeba jedyne, na co zwracać uwagę, to na bardzo odstające elementy, które sobie rzeźbimy, żeby nam się po prostu nie połamały, żeby nie podcinać. Wydaje mi się, że to wszystko, co mogę wam opowiedzieć. Polecam to drewno każdemu początkującemu rzeźbiarzowi, zwłaszcza nożami snycerskimi. Ja z tym drewnie dużo później zacząłem robić, kiedy już miałem dosyć sporą wprawę w pracy z twardym drewnem. Wiedziałem po prostu, jak, że tak powiem, się zachowuje. I kolejny raz bardzo, bardzo ważna rada, zanim zabierzesz się za jakąkolwiek pracę, odciąć sobie kawałek, porobić tym nożykiem sobie troszkę, żeby poczuć ten kawałek drewna, zobaczyć, jak się w nim pracuje, żeby potem się nie okazało, że podczas pracy za mocno przejedziesz, bo nie wyczułeś drewna dobrze, tak? Czy nie wyczułaś. To chyba tyle na dzisiaj. Życzę wszystkim udanego popołudnia. Jak zwykle, na szczęście mamy śliczną pogodę. Życzę wszystkim jak najwięcej czasu spędzanych ze swoją pasją. I do usłyszenia i do zobaczenia jutro. Cześć!